Damian, takie pytanie, jak to jest? Nie wygrałeś jako zespół żadnego spotkania w grupie, a tu w fazie pucharowej 1/8 pokonujesz lidera grupy Kurowskie Ubezpieczenia. Jak to się robi?
Jak to się robi? No cóż, rzeczywiście w grupie nam zdecydowanie nie poszło. To jest nasza dzisiaj pierwsza wygrana w tych rozgrywkach. Po ciężkich bojach niestety doszło do karnych. W karnych się udało wygrać. W lidze się docieraliśmy składem, staraliśmy się z meczu na mecz robić coraz lepszą grę. Wydaje mi się, że w tym meczu dużo rzeczy z naszej strony było na plus. Nie udało się dociągnąć wyniku do końca, bo tam było 4-2 do 15 minuty w drugiej połowie. Ale w karnych dopisano szczęście. Seweryn obronił ostatniego karnego, także udało się <laughs> z Kurowskim wygrać.
Okej, to teraz pokonałeś w sumie faworyta murowanego do zwycięstwa, czyli co teraz to wy faworytem?
No tak. Oj, nie, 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 nic z tych rzeczy, na pewno nie jesteśmy faworytem, ale tak jak i w tym meczu, w następnym na pewno będziemy równie mocno walczyć, także będziemy się starać przejść dalej, czemu by nie.
Dominik, co ekipa gospodarzy kończy rozgrywki na 1/8. Jak podsumujesz wasz udział w pierwszej edycji Zimowej Ligi Biznesu?
Nie no, udział myślę udany na pewno pod tym względem, że pierwszy raz przystępowaliśmy do takiej fazy. No, przygotowania były, myślę, że technicznie nam też nie brakuje za dużo. Problem jest jeszcze ze zgraniem, młoda drużyna, zgrywamy się, ćwiczymy tu regularnie. Liczę na to, że za rok będą tego efekty.
Ale Dominik strzelił! Między nogami!
<laughs> Dziękuję.
Bramkę ma!
Mamy dobrą atmosferę w drużynie, to jest najważniejsze. Jesteśmy taką atechowską rodziną i tego się trzymajmy. No będziemy trenować, będą wyniki.
No wasze początki w lidze biznesu były marne, tak? A widać, że z tygodnia na tydzień ten poziom wyżej, także rozumiem, że trenujecie na co dzień.
Tak, oczywiście, no, co tydzień się tutaj spotykamy, mamy treningi, dobieramy przeciwników podobnej klasy, wielu też z tej ligi. Zgranie to jest jedyny element, który musimy definitywnie dopracować, to widać jeszcze u nas, ale tak jak mówię, ambicji nie brakuje, sił nie brakuje i na pewno umiejętności.
Okej, gdzie wam się lepiej gra? Na hali czy na Orliku?
No patrząc po wynikach, mi na pewno lepiej na Orliku, ale myślę, że kolegom również zdecydowanie. Czekamy na edycję wiosenną.
Okej, czy teraz chwilę przerwy i co? I walka o awans.
I walka o awans oczywiście.
Dominik, kończymy mecz, tak jak z Aluprofem, wygrana 4-2. Nie byliście faworytem tego spotkania, bo jednak graliście jako zespół ten niżej notowany, a jednak w meczu powiem szczerze, że dominacja i taki pewny wynik.
Tak, no właśnie to jest hala. Z każdym meczem gdzieś bardziej się ogrywamy. Nie ukrywam, że też jesteśmy zespołem, który wchodził pierwszy, gra taki raz turniej na hali, pierwszy taki turniej halowy i z każdym meczem jednak nabieramy takiej pewności, jakiegoś takiego zgrania.
Naprawdę cieszymy się bardzo z tej wygranej. Pomogła dobra komunikacja, gdzieś tam między sobą wcześniej nie rozmawialiśmy na boisku. Teraz była cały czas komunikacja, przekazywanie zawodników. Naprawdę jestem zadowolony z drużyny. Super, super, super mecz.
Analizowałeś drabinkę? Z kim teraz możecie grać?
Właśnie nie popatrzyłem, jak to tam wygląda. Wiem, że chyba na rekord nie możemy trafić na pewno.
Okej. A z kim byś chciał zagrać w takim razie?
Czy z Heliosem jest możliwość właśnie, jeżeli oni by wygrali, jest taka szansa.
Jest taka możliwość, tak jest dokładnie.
Tak, super nam się właśnie z Heliosem grało, gdzieś tam udało nam się w grupie z nimi wygrać, więc na pewno bylibyśmy tacy bardziej pewni w tym meczu, ale z każdym chcemy powalczyć, no, chcemy tutaj się bić o jak najwyższą pozycję, więc z kim byśmy nie zagrali, wyjdziemy z pełną parą i z ambicją 100%.
Po turnieju tym biznesowym, który wygraliście, widzę, że apetyty rosną, nie? Bo w grupie graliście w kratkę, a teraz dość pewna wygrana z Hutchinsonem, tak? I awans do kolejnej rundy.
No, zgadza się, tak powiem, czas, który tutaj odgrywa główną rolę, pozwala nam się zgrywać i to jest jakby główny czynnik tego, że z meczu na mecz, tak jak poprzednio rozmawialiśmy, wygląda to lepiej. Dzisiaj pierwsza połowa wydaje mi się, że najlepsza, odkąd tutaj gramy w naszym wykonaniu. Hutchinson to może dwie, trzy sytuacje miał, my bardzo dużo, dużo nie wykorzystaliśmy. W drugiej połowie troszeczkę wprowadzono nerwówkę, Hutchinson dochodzi na 4-2, 4-3, strzelamy na 5-3, no i udało nam się już, że tak powiem, takim doświadczeniem dojechać do końca i ten mecz wygrać i czekamy teraz na mecz ćwierćfinałowy.
Z kim chcecie grać? Chyba że wiesz.
Czy z kim chcemy grać? No, wedle tego, co się dzisiaj wydarzyło, sensacja w pierwszym meczu, gramy na DSG.
Tak jest, dokładnie tak. Także wydaje się, że będzie może łatwiej, tak? Ale tak pokazał mecz Kurowskich, że to łatwiej wcale nie musi być, także trzeba mieć koncentrację i walczyć. Czyli co? Czyli do finału dochodzicie, tak? Taki cel?
Czy łatwy mecz? No łatwo na pewno nie będzie, no chyba że DSG po prostu w grupę sobie potraktowało lightowo, a teraz się spięło na play-offy. Nie no, każdy mecz to ma być przede wszystkim zabawa, pograć sobie przychodzimy tutaj, a co będzie, to będzie finał. Życzę sobie tego, żeby był finał, ale czas pokaże. No, każdy mecz będzie trudny, zobaczymy, jak to będzie.
Jeden puchar już macie, nie? Także trzeba drugi, nie? Do pary.
Do kolekcji, dokładnie, ale uważam, że w tym roku już cel założony został zrobiony, wygrany turniej. Mam nadzieję, że może będziemy się końcem lutego cieszyć z drugiego triumfu.